Cześć, dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę na łódce w poszukiwaniu jazi i kleni. Pogoda fajna, nie za zimno, wiatr taki średni. Będziemy łowić tak jak poprzednio, na obrotówki i na woblery. Warunki na wodzie dzisiaj naprawdę fajne. Nie ma wiatru, nie jest gorąco, ale jest ciepło. Naprawdę pogoda wymarzona, wyśniona. Zobaczymy tylko, jak ryby będą współpracowały. Zaczynamy łowienie. Pierwsza główka. Dosyć długi przelew. Zatopione kamienie, bo czuć pod obrotówką.
Mały okonek. Pierwsza ryba dzisiejszego dnia.
Czyli już z zerem nie będę wracał.
Tak.
To już cieszy. Ale nie po, tej ryb, nie po takie ryby my dzisiaj przyjechali. A łyknął.
Do wody.
Do wody, do wody.
Puszczamy.
Do wody okonek. Mały, ale moje pierwsze dzisiaj. Nie wiem, co to jest, powiem ci szczerze. Jaź mały. Mały Jasia walczy jak stary. Łyknął. A. Taka mała sportowa rybka. Kolejna. Do wody. Niech rośnie.
Gdzie jaź?
Wypiął się sam.
Wleciał do wody?
Tak, poleciał do wody.
Co tam będzie?
Najprawdopodobniej jaź, bo już do wierzchu wyszedł od razu. Hamulec mam dalej lekko ustawiony, bo nawet słyszycie. Jeszcze nie reguluję, bo niech się ryba wyhasa. Wyszaleje. Tak, jaź.
Mały. Taki jak mój chyba. Nawet może mniejszy troszeczkę. Albo ten sam, tak.
Wszystkie trzy groty.
Czyli pewnie siedzi.
Pewnie siedzi, pewnie wziął. Branie było fajne naprawdę. Podobało mi się.
Odrzański jaź. Nie byk, ale emocje zawsze są podczas holowania.
Cieszy taki, nie nawet.
Oczywiście, to, to jak łowienie okoni. To się nigdy nie znudzi. Bardzo fajna rybka. Uwalniamy. Pamiętajcie, żeby uwalniać jak najwięcej ryb. Nie mówi...
Nie tylko okazy.
Tak, nie mówimy, że każdą rybę, bo to wiadomo, czasami każdy sobie rybkę weźmie, zje i tak dalej, po to się ryby łowi. Ale wypuszczajcie większość ryb, naprawdę warto. Większy niż poprzednio. Na pewno. I to prawdopodobnie też będzie jaź.
Daleko jeszcze?
Nie, tutaj jest dosyć, dosyć blisko. Ląduje. A już jest przy tym, zobacz, przy powierzchni.
No, dzisiejszy największy. Ładny, ładny.
A branie było takie, taka krótka seria. I nie wiedziałem, czy to gdzieś po kamieniach skacze, czy nie, no ale wciąłem, no i się udało. Ale zobacz, jak zobacz, jak delikatnie siedzi, on może zejść. Jest. A. Mój największy jaź w tym roku to nie gigant, ale bardzo, bardzo cieszy. Bardzo fajna rybka.
No fajny, ten już, ten już jest taki na tym zestawie, co mamy do siedmiu gram.
O. No konkretnie, no.
Naprawdę fajnie chodzą.
Ciekawe ile ma. Gdzieś koło czterdziestu, nie?
No, zmierzymy.
No więcej. czterdzieści trzy centymetry. Ja teraz spróbuję założyć wobler boleniowy. Porzucam na boleniem troszkę, mimo że nie mam zestawu pod bolenia. Ale myślę, że ten kij też da radę. Kolega dał mi kilka swoich woblerów własnej roboty. Porzucam, zobaczymy. Może akurat coś się uda złowić.
Pamiętajcie, że jeżeli będziecie łowili z łodzi, trzeba pamiętać o, klucz-, o kluczowej zasadzie. Na łodzi trzeba się zachowywać bardzo cicho. Czyli nie, nie tupać głośno. Jak się z-, zamyka bakisty, też nie wolno nimi walić z całej siły. Ryby, się jednak, ryby są jednak czułe na takie dziwne dźwięki podejrzane i potencjalne, potencjalne miejscówki mogą być spalone tylko przez nasze nieprawidłowe zachowanie. Tak samo jak się podchodzi do klenia z brzegu cichutko, skulonym, tak samo trzeba się cichutko zachowywać na, na łódce. Nie robić też gwałtownych ruchów, bo to wszystko ryba widzi. Pamiętajcie o tej kluczowej zasadzie, a zobaczycie, że będziecie mieli dużo lepsze wyniki.
Od razu powierzchnia była. Nieduże coś. Jeszcze nie widzę, co to jest. Obstawiam jazika. Tak, jaziu. Jazik teraz wziął na dwa groty. Pewnie. Taki fajny kolejny sportowiec. Ciągle czekamy na te duże jazie powyżej pięćdziesięciu centymetrów. No na razie biorą takie same e, te dyżurne, które wychodzą z tych obrotówek. Nie ma tych większych, no ale próbujemy, może się wstrzelimy w te duże. Wypuszczam jazie. A zauważyliście gdzieś od jakiegoś czasu, na początku sezonu, jak mówiliśmy, gdzie są te jazie, to cały czas mówiliśmy klenie. Teraz się pokazał jaź, to gdzie jest kleń? Same jazie biorą dzisiaj, ani jednego klenia. Zmieniam mepsa na obrotówkę Piotra Lipca. Wezmę taką jedną dociążoną, aby dalej rzucić.
Jak pięknie pozuje. Odrzański standard. Woda. Kolejny jaź. Stukał, stukał, stukał. No i się w końcu zaciął. Odra jaziem płynąca dzisiaj, nie? Ładnie wziął.
Ja ci powiem, zdumiewamy te ryba. Jedne są złote, z, pięknie, z pięknymi czerwonymi łuskami, a inne, inne takie blade, wyprane. Oczywiście chodziło mi o czerwone płetwy, a nie łuski. Dobra, od razu będziemy rybę wypuszczać. O ile sama nie wyskoczy. O.
Niech płynie i rośnie.
Odrzański jaź. Tak. Płyń po starszych rybkach. Pod koniec lata staramy się nie omijać praktycznie żadnych główek. Czy wygląda atrakcyjnie, czy nie. Warto przy niej stanąć i wykonać kilka rzutów. Przykładem jest ta tutaj główka. Praktycznie można powiedzieć, że nie ma, nie ma warkocza. Przelew też nie istnieje. Niemniej jednak posyłamy przynętę dużo, dużo daleko w warkocz. Tam, gdzie byśmy generalnie łowili bolenie wiosną. No i pięknie jazie wychodzą z tej główki. Wydawała się mało atrakcyjna, a tu taka niespodzianka.
Nie, to podejrzewam, że to jest jaź, ale jakiś większy chyba, wiesz? Ostro poszedł.
Oj, ładnie ciągnie.
I teraz jest najgorszy moment. Jak on jest tak daleko już na prostym nurcie, żeby go delikatnie tu podholować. Teraz by było najlepiej, żeby on zaszedł troszkę pod wodę, nie? No taki czterdziestak będzie, podejrzewam, wiesz? Obrotówka Piotrka Lipca. Niezawodna. Branie bardzo delikatne. Tylko delikatne takie stuknięcie było. Ja obstawiam, że to jest jaź. Ale jak jaź, to będzie ładny chyba. No, taki czterdzieści parę centymetrów.
No, będzie miał pięćdziesiąt dla mnie.
Nie, chyba nie. Ale zobacz, jak jest zapięty. Cała obrotówka, widzisz? Jest na zewnątrz, bo na skrzydełko gra. Ale widzę, że groty siedzą. Jest. Jest jaź, fajny, gruby w końcu. O, dawno takiego nie złowiłem jak tego. Zobacz.
Oj, byczek.
Fajny odrzański jaź gruby. O. Piękny. Tłuściutki, widać? Wypasiony. Jaziu. Przymierzę go, zobaczę ile ma. czterdzieści dziewięć centymetrów. No, tak jak mówiłeś, prawie pod pięćdziesiąt. Dobra. Wypuszczam.
Płyń, rośnie. Zawsze jak łowię na te obrotówki, to wiem, że zawsze uda się złowić fajną rybę na nią. Mają coś w sobie naprawdę takiego, że przyciągają te, te duże okazy. Bardzo fajna i łowna. Piotrek, naprawdę dobra robota te obrotówki. No dzisiaj już mi trochę lepiej, bo jakieś tam dwie ryby miałem. Nie to co ostatnio. Bryloczki do kluczy. No ale może coś jeszcze dołowię. Jeżeli nie, i tak jestem zadowolony z dnia. No i mam kolejnego jazika, tylko główkę zmieniliśmy na następną. Też ta obrotówka, ale ten jest mniejszy. No ale też jaziu. Zobacz, same jazie. W ogóle nie ma klenia dzisiaj, nic. A tak samo łowimy w ten sam sposób, co zawsze. Pokazały się jazie, nie ma kleni. O, ten to tak, ten tak zażarł, że trzeba go będzie wyhaczyć, bo wziął, zobacz, na trzy groty aż mu się zamknęła, pysk mu się zamknął. Jazik. Do wody. A ja mam bolenia. Mały bolenik? Tak. Teraz mały. Za jakiś czas zobaczymy. Brało, brało jak jaź, powiem ci. Ale nie wyszło do powierzchni. Zobaczymy.
Czyżby przełamanie schematu?
Mówisz, że kleń? Nie jest duża ryba. Na pewno nie rekordowa. A jaź.
A jednak.
A jednak jaź. Pewnie łyknął. Jazik. Nieduży. Ale od paru główek nic się nie, nic się nie działo. I to jest pierwszy. To, to jeszcze warto łowić. Yy, tak jak Paweł powiedział wcześniej, wypuszczajcie ryby, szczególnie gdy jesteście dużo razy na rybach, nie tylko okazy. Wszystkie, będzie ich wtedy więcej w naszych wodach. Nie zgadniesz co. Nawet nie próbuję.
No i słusznie. To chyba mój największy dzisiaj. Choć dzisiaj za dużo nie połowiłem, no ale...
Może ten to tak ci skubał?
Jak myślisz?
Może. Kilka brań tam było faktycznie.
Ale podpłynął do tego, do tego lepszego jednak widocznie. No, mój największy dzisiaj chyba.
Tak?
Prawdopodobnie, no.
Zmierzymy go zaraz ile ma. Ale fajnie, fajnie wziął.
Ale ładnie siedzi.
Jaziu.
Odrzański.
Niespokojny, weź go na szybko zmierz.
czterdzieści. Czterdziestaczek.
Do wody.
Woda. Całodniowe łowienie obrotówką, pomimo że jest krętlik. Takie efekty się często pojawiają ostatnio. Muszę co jakiś czas odplątywać, bo mi się końcówka krę- kręci. No i sprawdzam oczywiście, czy mi, czy mi nie, czy ostatni końcowy odcinek nie jest osłabiony. Lekko poszczępiony jest, ale jeszcze trzyma. Można na niego łowić.
Tak, już był przy powierzchni.
Tak. E, jazie mają charakterystyczne branie. Kiedyś już tam w wcześniejszym filmie mówiłem. E, nie mają takiego mocnego uderzenia jak klenie. Bardzo rzadko się zdarza, że jaź tak mocno uderzy. Jest takie delikatne puknięcie. Wtedy zacinam i widzę, że ryba od razu idzie do powierzchni i się tam szarpie. Wiem, że to jest jaź. No i wtedy trzeba rozpocząć delikatny hol. Na początku trzeba mu dać się troszeczkę wyszamotać, nie zwijać od razu, bo one mają delikatne pyski, wtedy najczęściej schodzą. On się trochę tam na powierzchni wyszamocze i za chwilę rozpoczynamy spokojny hol. No zobaczcie, co, co miał w pysku. Obżera takie glony przy kamieniach, czyli stoi przy dnie. Kolejny fajny czterdzieści plus. Wypuszczam rybkę. Ten, co przełamał dzisiejszy schemat. Kleń. Potwór. No ale to jest jedyny kleń dzisiejszego dnia. Same jazie brały. Jakieś tam okonki. No tylko taki no.
Ten mały klenik to była ostatnia ryba dzisiejszego dnia. Kończymy na dzisiaj już łowienie. <clears throat> Parę fajnych jazików udało się złowić. Na wodzie byliśmy cztery godziny. Tyle czasu łowiliśmy. Tak więc wynik jest bardzo dobry. Zwijamy sprzęt, kończymy na dzisiaj łowienie. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia, cześć.